Zastanawiasz się, jak wdrożyć platformę B2B?
A może myślisz o cyfrowej transformacji i szukasz sposobu na zwiększenie efektywności swojej sprzedaży?
Jeśli odpowiedziałeś tak na którekolwiek z tych pytań, zapraszamy Cię na szkolenie, jakiego jeszcze nie było na polskim rynku. B2B Master Class to wyjątkowa okazja, by zdobyć praktyczną wiedzę na temat wdrażania platform B2B i cyfrowej transformacji sprzedaży.
Podczas tego szkolenia omówimy kluczowe wyzwania, jakie napotykają współczesne firmy B2B w procesie cyfrowej transformacji. Dowiesz się, jak wdrożenie platformy B2B może znacząco podnieść efektywność sprzedaży.
Podzielimy się z Tobą naszymi doświadczeniami oraz konkretne case studies pokażą, jak firmy z różnych branż osiągnęły sukces po wdrożeniu platform B2B. Podczas szkolenia omówimy dokładnie etapy wdrożenia platformy B2B, pokażemy, jak CRM i panel handlowca wspierają zarządzanie relacjami z klientami oraz efektywność sprzedaży.
Przedstawimy, jak zarządzać danymi produktowymi dzięki systemom PIM, które są nieocenione w optymalizacji sprzedaży i marketingu.
Po szkoleniu otrzymasz dostęp do zamkniętej społeczności na LinkedIn, gdzie będziesz mógł wymieniać się wiedzą i doświadczeniami z ekspertami oraz innymi uczestnikami.
Dodatkowo zapewnimy Ci po szkoleniu godzinę indywidualnej konsultacji z ekspertem, aby omówić konkretne wyzwania Twojej firmy.
Liczba miejsc na szkolenie jest ograniczona, dlatego nie zwlekaj, zarejestruj się już dziś i dołącz do nas.
Zapraszamy!